Cześć wszystkim, tutaj Pandusia Uwu. Dzisiaj gram w moje pierwsze obby, ale chcę wam jeszcze powiedzieć nazwę. Nazywa się ono Super Easy Obby, bo jest proste. W takim razie możemy zaczynać. Ale przed zacznięciem chcę wam powiedzieć, żebyście zasubskrybowali i dali łapkę w górę. Dziękuję. Zakończenie gry. Subcio. A teraz chcę wam pokazać nagrody i co jest w tym domku. Tutaj mamy różne platformy, to znaczy to się nazywa path, po których można sobie chodzić.
No, tutaj jest jeszcze taka altanka, ale to zaraz. Pierw wam pokażę te trzy rzeczy. O, miecz do strzelania i apteczka, która ulecza. Teraz pokażę wam altankę. W niej są takie maluśkie laleczki. Też bardzo słodkie. A teraz pokażę wam, co jest w tym domku. Ale w tym domku trzeba się uzbroić, bo tutaj jest bardzo zły Steve, który... Teraz pokażę wam inny sposób przejścia tego obby. Spójrzcie. O nie. Teraz wam pokażę inne sposoby na przejście tego obby. Siup. Dobrze, no to wam pokazuję. No to już widzieliście całe moje obby. Mam nadzieję, że wam się podobało i teraz chcę wam przypomnieć o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę. Pa, pa! Żegna was Pandusia Uwu. Cześć!